Jeśli miałeś w swoim życiu momenty, w których dużo odkładałeś na później i chcesz rozwinąć w sobie wielką umiejętność samodyscypliny, która przyniesie dużo mocy we wszystkich działaniach i decyzjach, które podejmujesz w procesie, który masz lub musisz poszukać czegoś bardziej stałego, co pomoże ci zawsze pomóc, i w tym przypadku Marek Aureliusz jest bardzo uznawany za jednego z ostatnich cesarzy tego stulecia, który mógł w krótkim czasie podkreślić swoje panowanie, ponieważ był znany z wykonywania medytacji, ponieważ Marek Aureliusz był w stanie podzielić się ze wszystkimi sztuką posiadania samodyscypliny, której wielu poszukuje, a w tym filmie pokażę Ci 10 głównych sposobów budowania prawdziwej dyscypliny. Ale zanim zagłębisz się w nią głębiej, nasz kanał poproszę Cię o subskrypcję, a także o włączenie powiadomień poprzez pozostawienie polubienia, a wtedy będziemy mogli przynieść źródło wiedzy wykraczające poza to, co możesz zobaczyć choć raz w swoim życiu. Wiedząc, że samodyscyplina zawsze zaczyna się od nowego spotkania, które jest zgodne z celem, jaki masz w życiu. Marco Aurelio powiedział, że zawsze budziła go praca człowieka, ponieważ trochę się boję, że zawsze będę miał, aby to zrobić. Inne rzeczy wyznaczone mu do zrobienia na tym świecie nie miałyby z tym nic wspólnego, ponieważ w moim królestwie powinien spać wielkim snem, otoczony wszelkim bogactwem i zawsze zapewniać mi przyjemne chwile. Więc tylko ty zostałeś stworzony, aby stać się bardzo rozpieszczoną osobą i nie być w stanie do niczego dążyć. Marco Aurelio zawsze wierzył, że każdy człowiek ma tu jakiś cel i coś, co każdy musi stworzyć sam i zawsze realizując swoje cele, czyli każdego dnia obudź się, bądź wdzięczny i kontynuuj to, co należy zrobić. A wszystkie z nich, o których wiesz, to codzienne zadania, a także ukończenie wszystkiego, co przyniesie coś więcej w twojej przyszłości. Kontynuuj w ten sposób, a staniesz się silniejszy. Jeśli dzisiaj w twoim życiu pojawia się problem i wiesz, co robić i musisz go zniszczyć, zrób to jak najszybciej, nie oglądając się za siebie. Po prostu idź dalej swoją drogą, zawsze starając się osiągnąć wszystkie swoje plany. I to nie ma znaczenia, przez co przeszedłeś, czy to minęło. Uwierz i wzmocnij swoje największe źródło tej chwili. Wysoka dyscyplina. To zawsze sprawi, że będziesz silny i wyznaczy cele w twoich oczach, a także abyś codziennie tworzył wiele dobrych rzeczy. Nie zadawaj sobie za bardzo pytania, jak coś powinno być zrobione, po prostu to zrób i pokaż, że potrafisz znosić złe rzeczy, które cię spotykają, ale to nie będzie ci przeszkadzać, bo się nie poddasz i nie skupisz, bo gdy wszystko zacznie się komplikować, stanie się to uzależnieniem i spróbuj to rozwikłać w sposób, którego nikt u twojego boku nigdy nie osiągnie, ponieważ twoje kierownictwo jest zawsze w jednym miejscu w twoich największych celach.
Samodyscyplina się sprzedaje i zawsze starasz się szukać i znajdować powody, nie to, że są przekonujące, ale że musisz kontynuować, bez względu na kompromis. Musisz zawsze się powstrzymać, uświadamiając sobie i osiągając swoje obiektywne zło. Więc drugi Marco Aurélio powiedział, że musisz przekształcić wszystkie pragnienia, które są przeszkodą na twojej drodze, w pragnienie pozostania skupionym, zagłębienia się w siebie i poszukiwania solidniejszego celu oraz że w trudnych chwilach pomyślisz o spojrzeniu z powrotem. Na swojej drodze do osiągnięcia swoich celów zawsze musisz szukać praktycznych działań, a podczas tej podróży możesz czuć się w pełni zaangażowany w poszukiwanie i robienie tego, co jest konieczne, a co nie, aby mogły pojawić się wyzwania. Większe niż możesz uczynić je małymi przed sobą ciebie, ponieważ pole bitwy będzie w twoim życiu niezależne, ponieważ samodyscyplina będzie z tobą i niewiele rzeczy może postawić cię na nowym rozdrożu. Zdolność może wynikać ze sposobu, w jaki się zachowujesz oraz z twojego fizycznego i duchowego stanu psychicznego, dzięki któremu możesz spełnić pragnienia, aby maksymalnie przekroczyć granice swojej rzeczywistości lub możliwości. A także musisz to osiągnąć, zawsze budując rzeczy, które nie dzielą ciebie i postawienie cię na płocie jest zgodne z twoimi celami, ale musisz poradzić sobie ze wszystkimi etapami, które są trochę trudne na twojej drodze i upewnić się, że mogą wrócić na właściwe tory i mieć w rezultacie kos. Natychmiast i wiesz o tym, jeśli będziesz tego wszystkiego unikać. Niestety zawsze będziesz czuć się zniechęcony i nie zrobisz postępu, a ja jestem tutaj, aby ci pomóc. Jeśli jesteś typem osoby, która pracuje i nie ma żadnych rezultatów, ale pozwala sobie na rozwój, zawsze wiedz, że samodyscyplina już w tobie jest, a ci, którzy zwlekają, zawsze starają się pozostać w jednym miejscu. To nie jest Konstancji wyznaczała czas. Powiedziała, że niewielu takich ludzi zbuduje w życiu coś sensownego i muszą szybko uciec z tego cyklu. Zawsze musimy szukać solidnego planu, który nie zagrozi naszym celom. Wiele razy nam się to nie udaje. Tak, próbujemy, ale nie możemy osiągnąć czegoś tak spójnego i musimy się uczyć więcej w sposób ciągły, ponieważ każdy dzień jest niezbędny, aby móc stwórzyć coś mentalnie odpornego i duchowego. Bez względu na proces, zawsze konieczne będzie osiągnięcie czegoś bardzo dużego i cennego. Musisz zacząć od sadzenia wizualizacji i zbiorów. I jest to bardzo motywujący nawyk w twoim życiu, który zrobi to, czego chcesz. Włóż coś w zasadzie do automatu pilota, zawsze wprowadzając dyscyplinę, a nie tylko czekając na siły motywacyjne. Albo będę musiał obudzić się bardzo wcześnie. Nie wiesz, że trzeba to zrobić i będziesz dalej działać inaczej. Nie, nieważne co się stanie. Zawsze ćwicz, zawsze szukaj ewolucji, niszcząc to, co cię rani i tak dalej. Obudzisz się do życia w taki sposób, że nic tobą nie wstrząsnie i to jest prawdziwa stałość samodyscypliny.
Często są one powiązane z rzeczami, które nie mają nic wspólnego z naszym celem, a im bardziej się załamujemy i uciekamy od tej rzeczywistości, tym więcej rzeczy pójdzie po naszej myśli i to właśnie zawsze robił Marco Aurélio. Dzisiaj musimy bardzo mocno zastosować samoświadomość dyscypliny, ponieważ to w małych rzeczach możemy osiągnąć postęp, nauczyć się ją doceniać bez względu na wielkość okoliczności, z którymi się borykasz. Ale jeśli decyzja, którą podjąłeś i nie zawsze zostawiając to za sobą, szukaj dzisiaj, to co widzisz jutro jest złotem, więc zawsze musisz zrozumieć, że praktyka jest czymś cenniejszym niż tylko patrzenie i wizualizowanie. Musisz mieć samodyscyplinę, jesteśmy zmęczeni lub niespokojni. To nie ma znaczenia, to nie ma znaczenia, musisz pokazać, że masz samodyscyplinę. To właśnie próbuję powiedzieć, nie pozwól, aby wątpliwości zrujnowały wszystkie twoje myśli, ponieważ za nami stoi bardzo marzycielska osoba i jest ktoś bardzo wyjątkowy, a ty jesteś pozwolę, aby zwlekanie i niepokój cię zniszczyły. Nie skupiaj się, ponieważ celem jest praca i ciężka praca i nic cię tak nie zatrzyma. Teraz musisz mieć wiele zmartwień, próbując otoczyć cię rzeczami, na które nie masz wpływu, ale sparaliżuj małą analizę, cokolwiek to znaczy. Spróbuj zastosować pewne niezbędne rzeczy. Szukaj kontroli, nie, po prostu bądź wiktymistą, używając dzisiejszych słów. Decyzję Marco Aurélio mówi, rób swoje bez narzekania. Urodziłeś się, żeby błyszczeć, więc naucz się tego. Już tu jesteś. Dałeś z siebie wszystko. To nie ma znaczenia. Wszyscy wymyślają wymówki. Ludzie próbują to usprawiedliwić. Nie. Ten wyższy procent to poszukiwanie, że odporność psychiczna to mieć. To od ciebie zależy, w czym najbardziej chcesz się realizować, zawsze biorąc na siebie odpowiedzialność, że to twoja wina, niezależność, że to, przez co przechodzisz dzisiaj w sobotę, to jedno, to odpowiedzialność za wszystko, co się dzieje, mentalnie, naturalnie, jest to twoje. Nie próbuj usprawiedliwiać ludzi, ani tego, że świat jest okrutny, to już każdy wie. Często wydaje się to łatwe, prawda? Gdy w twoim życiu dzieje się coś strasznego. Zrzucasz winę na innych, mówisz, że nie jesteś w stanie tego zrobić, coś innego próbuje się nie wyprostować. Właściwą drogą jest interwencja. I rozwiązuj swoje problemy poprzez innych ludzi, którzy patrzą w bok, patrzą na innych i próbują zrzucić winę na wszystko. Wiedz, że jeśli się mylisz, nie próbowałem ukrywać wszystkich twoich niezdecydowań, twojej seksualności, to postęp w życiu, szukanie poprawy. Staje się to czymś, nie jest to niemożliwe, a w siódmym wyjaśnij coś, czego nigdy nie należy odkładać na później ze względu na swoje niezadowolenie, ponieważ potwierdzili, że urodziłeś się, aby czuć się komfortowo i wykonywać indywidualne zadania, inne niż zwierzęta, które umieszczają i szukają na tym świecie.
Istoty ludzkie chcą szukać porządku w najlepszy możliwy sposób i jeśli jesteś gotowy do ciężkiej pracy, wiedz, że jesteś częścią bardzo odpowiednich ludzi, którzy jednocześnie dużo się rozwiną. Natura sama wie, co robić, nie wymaga, jest przyjemnością lub zdrowym rozsądkiem, nie zrobi tego, co będzie konieczne, dla przykładu, to ludzie. Wyobraź sobie, że jesteś na imprezie i pijesz drinki. Ty próbujesz schudnąć i każde danie jest takie. Jeśli poddasz się pokusie i jutro się obudzisz, spróbuj ponownie i skończy się to frustracją, nie myśląc o swojej przyszłości, zamiast o ludziach, którzy są zdeterminowani, jedzą sałatki, tracą na wadze, oni szukają poczucia własnej wartości, budują coś, jednocześnie niszcząc wszystko, szukają samodyscypliny, zawsze dzielą środowisko, w którym są dobrze traktowani, pozbawiają rzeczy, które ci zostawiają, zostawiają rzeczy, które są szkodliwe w twoim życiu, więc potrzebujesz, aby pozostać skupionym, nie zbaczaj z właściwej ścieżki, a im więcej masz tej samodyscypliny, jak mówią chłopaki z Marco, tym będziesz kimś bardzo obiektywnym. Czy od dzisiaj, gdy ktoś próbuje cię obwinić lub znienawidzić za pewne rzeczy, krytykować i poniżać lub tym podobne rzeczy, które przenikną do twojego wnętrza i wyrządzą wiele szkody, czy myślisz, że jesteś w stanie konsumować całą tę potrzebę, że musisz dostosować się do opinii innych ludzi lub spróbować robić to, o co ludzie proszą i narzucać ci krytykę, którą stawiają na twojej drodze, zawsze pesymistycznej? Czy myślisz, że czyjaś opinia jest w stanie cię pokonać i sprawić, że jesteś taki słaby? Co się dzieje? Musisz uciec od tego wszystkiego. Musisz narzucić swoją ścieżkę, musisz powiedzieć, czego chcesz, musisz robić, co chcesz, nie wchodząc innym na głowę, ale aktywnie, zawsze szukając szczerej informacji zwrotnej od ludzi wokół ciebie. Strony, szanując tych, którzy cię szanują, zawsze starając się być osobą zdecydowaną. Postęp nie boi się tego, co mówią, co myślą ludzie. Przestań taki być. Ten świat nie jest taki dobry, jak myślisz. Ludzie są okrutni, a ty musisz to zrozumieć w najlepszy sposób, jaki ci mówię, i powinieneś się na tym skupić. Jeśli chcesz zachować w swoim życiu odpowiednią samodyscyplinę, staraj się spotykać z mądrymi ludźmi, o których wiesz, że tworzą ludzi o dobrym charakterze, którzy zawsze starają się moderować swoje życie w najlepszy możliwy sposób, pozwalając, aby złe rzeczy pozostały w przeszłości, pojawia się problem. Odpowiedź: chcę to rozwiązać. Jestem zdeterminowany, aby się wzmocnić i dać przykład wszystkiego, co próbuje mnie pochłonąć. Chcę określić, kim są moi prawdziwi przyjaciele, aby osiągnąć cele i zadania. Zawsze ciężko pracuję, aby się nimi zająć. Ludzie wokół mnie zadawałem sobie pytanie, co robię, żeby być lepszym. Obudziłem się dzisiaj, co mogę zrobić, aby jednocześnie opanować nową i wyższą dyscyplinę. Chcę zmienić swoją podróż, szukać nowych rzeczy, doświadczenia, pomóc temu, kto jest przy mnie.
Ma szukać nowa faza wzrostu, jeśli ktoś będzie miał więcej owoców mądrości, zbierze wiele dobrych rzeczy, ponieważ musisz zasadzić, musisz być żywicielem swojej rodziny, szukać sukcesu, a będzie to konieczne. A jeśli nie masz dobrego samochodu, dobry dom to bruskę twoje, co twoje, nikt cię nie zabierze. Musisz narażać się na ryzyko, żeby mieć przed sobą coś lepszego, a to jest nieuniknione. Zawsze tego szukaj, a będziesz osobą, która żyje w okolicach 15% lub nawet populacji, która właśnie w tym momencie zwleka i zawsze nie staje po stronie i nie robi czegoś, ponieważ zawsze lenistwo konsumpcji, zawsze musisz zbadać, wyrównać swoje słabości, nawet jeśli jest to brutalna rzecz. Zawsze musisz połączyć się ze swoją podświadomością przed pójściem spać i być wdzięcznym za ewolucję. Nie obwiniaj się dzisiaj, jutro popełniłeś błąd, musisz to zrobić, bądź lepszy, nie. Bądź pesymistą chwili, bądź tym, który zawsze chce być asertywny, nie perfekcjonistą, ale tym, który robi to, co trzeba, to nie ma znaczenia. Nie zwlekaj, nie szukaj swojego krytyka historii. Zawsze też szukaj ciągłej ewolucji. Ona przyjdzie i zrobi coś każdego dnia, bez względu na to, co stanie się z krytyką. Wyeliminuj próżność. Wyeliminuj to wszystko. Wyeliminujesz to ze swojego życia. Jak powiedział Marco Aurélio, ty musisz być osobą bardzo optymistyczną i zawsze zabiegać o wysoką dyscyplinę u konstancji. Bez względu na to, co robisz. Pamiętaj o małych i dużych. Staniesz się duży, więc spróbuj stopniowo analizować wszystko, co zadziała. I pytam cię, czy naprawdę ci się to podobało, treść, którą zostawiasz, lajkujesz i udostępniasz tę wiadomość, abyśmy mogli wnieść wiele wiedzy o wysokiej dyscyplinie i mądrości refleksyjnej. To wiele historii stoicyzmu w twoim życiu i może znacznie dodać wartość społeczną oraz wysoki rozwój i wiedzę w społeczeństwie aż do następnego.